Proszę powtarzać za mną. Bo my musimy być silni i zdrowi, choćby nas krobi, choćby nas krobi. Bo my musimy być dziś mniej pazerni, roślinożerni, roślinożerni. Tak.
Silni jak czterej pancerni.
Tak. Ale to nie koniec. Nam polędwica oraz schab nie smakuje tak jak szczaw. Dobra.
Proszę o ciszę.
Powtarzam, ponieważ ten pan, który tam siedzi, o nazwisku Tusk, wymienił moje nazwisko i jednocześnie przedstawił tutaj pewien wywód, to ja chcę powiedzieć jedno. Sądzę, że liczy na wielką naiwność społeczeństwa. Otóż tego rodzaju operacje, a nie zaprzeczył pan, że to radni Platformy Obywatelskiej, właśnie tak się przeprowadza. Każdy to wie. Tylko pan udaje, że pan to nie wie. Jesteście partią oszustów i złodziei.